Witaj. Dziś poznasz niezwykłą, prawdziwą historię doktora Seana George'a, lekarza, męża, ojca, który zmarł na ponad godzinę. Oficjalnie uznany za martwego. trzynaście defibrylacji. Linia prosta. I nagle coś, czego medycyna nie potrafi wyjaśnić. To historia o nadziei, walce i cudzie, w którym nauka spotyka się z wiarą, a życie wraca tam, gdzie wydawało się to już niemożliwe. Nie widziałem zbyt wielu rzeczy, które nazwałbym cudem. Właściwie nie sądzę, że widziałem cokolwiek, co nazwałbym cudem. Oprócz tego, doktor Sean George był cenionym lekarzem internistą, pracującym jako konsultant i kierownik oddziału medycyny wewnętrznej w szpitalu w Kalgoorlie w zachodniej Australii. Znany ze swojej kompetencji, profesjonalizmu i oddania pacjentom, był również człowiekiem głęboko związanym z rodziną. Od kilkunastu lat mężem Sherry, również lekarki, i ojcem Michaela. Choć oboje pracowali w wymagającym środowisku, potrafili znaleźć czas dla siebie i dla syna. Każdy dzień zaczynali wspólną modlitwą i lekturą Biblii. Ich życie było pełne rytuałów, ciepła i wzajemnego wsparcia. Był piątek, dwudziestego czwartego października dwa tysiące ósmego roku. Dla Seana zapowiadał się zwyczajny dzień. Właśnie wracał z Esperance, oddalonego o około czterysta kilometrów od Kalgoorlie, gdzie prowadził jedną z regularnych klinik diabetologicznych. Towarzyszyła mu młoda stażystka, która dopiero co ukończyła studia medyczne. Niedługo po rozpoczęciu podróży Sean poczuł lekki dyskomfort w klatce piersiowej. Nie był to silny ból, raczej niepokojące uczucie, które przypisał niestrawności. Zdecydował się kontynuować jazdę, ale po około trzystu pięćdziesięciu kilometrach objawy się nasiliły. Pojawiły się mdłości, zmęczenie i coraz większy niepokój. W końcu zatrzymał samochód na poboczu. To właśnie wtedy, po raz pierwszy, powiedział stażystce, że coś jest nie tak z jego sercem. Znajdowali się wtedy w pobliżu Kambalda, małego górniczego miasteczka. Sean postanowił nie ryzykować dalszej jazdy do Kalgoorlie i skierował się do lokalnej przychodni. Miał przeczucie, że sytuacja jest poważniejsza, niż mu się początkowo wydawało. Gdy wszedł do kliniki, lekarz akurat był na przerwie obiadowej, ale pielęgniarka i recepcjonistka natychmiast zgodziły się wykonać mu E K G. Jako lekarz sam spojrzał na wydruk i zamarł.
Wynik był jednoznaczny. Zawał serca dolnej ściany. Mimo że był przyzwyczajony do odczytywania E K G u pacjentów, widok własnego, dramatycznie niepokojącego zapisu był dla niego szokiem. W tym momencie zaczął odczuwać już silny ból w klatce piersiowej. Poprosił o wezwanie lekarza. Gdy ten przybył, początkowo nie wierzył, że tak młody, trzydziestodziewięcioletni mężczyzna może mieć zawał. Jednak Sean wiedział już, że sytuacja jest bardzo poważna. Lekarz zaprosił Seana do sali, gdzie podłączono go do monitora i podano morfinę. Ból był jednak nie do zniesienia. Sean spojrzał na ekran. Jego puls przyspieszał. Ciśnienie krwi rosło. Wiedział, że to bardzo zły znak. To był ostatni moment, który zapamiętał. Niedługo później jego serce przestało bić. Stażystka, lekarz i pielęgniarki natychmiast przystąpili do reanimacji. Rozpoczęto masaż serca i podłączono defibrylator. Przez kolejne dziesiątki minut zespół medyczny prowadził pełną resuscytację. W tym czasie Sherry, jego żona, otrzymała telefon. Nie mogła uwierzyć w to, co usłyszała. Sean, jej mąż, lekarz, człowiek w pełni sił, właśnie miał zatrzymanie krążenia. Zaczęła gorączkowo organizować pomoc, nie wiedząc, że walka o życie jej męża już trwała od kilkunastu minut. W klinice trwała dramatyczna walka z czasem. Sean nie oddychał samodzielnie. Jego serce nie podjęło pracy. Lekarze wykonali aż trzynaście prób defibrylacji. Każda z nadzieją, że tym razem coś się zmieni. Między kolejnymi wstrząsami prowadzono masaż serca, zgodnie z zaawansowanym protokołem resuscytacyjnym. Minęło dziesięć minut, potem dwadzieścia, a następnie trzydzieści. Czas płynął nieubłaganie, a monitor wciąż pokazywał jedynie migotanie komór lub linię prostą. Po czterdziestu ośmiu minutach od pierwszego impulsu serce Seana całkowicie się zatrzymało. Asystolia. Brak jakiejkolwiek aktywności elektrycznej. Oficjalnie śmierć kliniczna. W sali zapanowała cisza. Jeden z lekarzy ogłosił zgon. Kilkadziesiąt minut później do kliniki w Cambalda dotarła Sherry, żona Seana. Była wyczerpana emocjonalnie i fizycznie. Niemal nie miała siły wysiąść z samochodu. Weszła do środka i zobaczyła, jak lekarze, jeden po drugim, opuszczają salę reanimacyjną.
Tylko jedna osoba pozostała przy ciele Seana. Ktoś nadal podawał mu tlen. Monitor wciąż pokazywał linię prostą. Jako lekarka wiedziała doskonale, co to oznacza. Ale była tam też jako żona. Podeszła, wzięła go za rękę, była zimna i sztywna. Miała wrażenie, że trzyma dłoń człowieka, którego już nie ma. Wtedy przypomniała sobie słowa swojego ojca. Po prostu idź i się pomódl. Mimo że nie miała w sobie wiary, wyszeptała przez łzy. Boże, on ma tylko trzydzieści dziewięć lat. Ja mam trzydzieści osiem. Mamy dziesięcioletniego syna. Potrzebuję cudu. I wtedy coś się wydarzyło. Najpierw delikatny dźwięk z monitora, potem drugi. Personel medyczny początkowo w osłupieniu rzucił się z powrotem do działania. Serce Seana zaczęło bić. Na ekranie pojawił się nieregularny rytm. Życie wróciło tam, gdzie go już nie było. W pomieszczeniu zapanowało poruszenie, które niemal graniczyło z paniką. Ktoś krzyknął, ktoś pobiegł po sprzęt. Sherry, nie wiedząc, czy to realne, czy tylko złudzenie, odsunęła się, obserwując wszystko z niedowierzaniem. Na monitorze wyraźnie było widać, serce znów pracuje. Nie idealnie, ale bije. Po ponad godzinie śmierci klinicznej ciało Seana wracało do życia. W oczach lekarzy to był cud. I powiem wam szczerze, kiedy słucham tego fragmentu, aż łzy napływają mi do oczu. Bo jak można nie poczuć czegoś, widząc jak życie wraca wbrew wszystkim logikom, prognozom i medycynie. Po odzyskaniu rytmu serca Sean nadal znajdował się w stanie krytycznym. Jego ciało było zimne, z ust wydobywała się różowa piana, a serce pracowało nieregularnie. Lekarze wiedzieli, że nie mogą zostawić go w lokalnej klinice. Natychmiast podjęto decyzję o transporcie do szpitala w Kalgoorlie. Zorganizowano karetkę, policyjną eskortę, a ciało Seana schładzano okładami z lodu, by chronić mózg przed dalszymi uszkodzeniami. W drodze cały czas podawano mu adrenalinę i obserwowano jego parametry. W tym samym czasie Sherry, doktor Shetty i doktor Ansel jechali za karetką, pełni niepokoju i niedowierzania. Gdy Sean dotarł do Kalgoorlie, wielu lekarzy i pielęgniarek, poruszonych całą sytuacją, zeszło się na oddział ratunkowy, by się z nim pożegnać. W ich oczach był on już niemal stracony. To, że jego serce znów biło, nie oznaczało jeszcze, że przeżyje. Kalgoorlie to regionalny szpital, który nie dysponował sprzętem do przeprowadzenia pełnej diagnostyki naczyń wieńcowych, ani do założenia stentu. Planowano więc jak najszybszy transport Seana do specjalistycznej placówki w Perth. Ale wtedy wydarzyło się coś zupełnie nieoczekiwanego. Nadciągnęła gwałtowna burza gradowa.
Pogoda uniemożliwiła przelot samolotu medycznego. Lekarze zostali zmuszeni do podjęcia decyzji. Czekać, ryzykując pogorszenie stanu pacjenta, czy działać tu i teraz. Zdecydowano się na podanie trombolizy, silnego leku rozpuszczającego skrzepy. To działanie wiązało się z ogromnym ryzykiem. Sean był w bardzo złym stanie, a lek mógł równie dobrze pogorszyć sytuację. Mimo to lekarze zdecydowali, nie mają nic do stracenia. Ku zaskoczeniu wszystkich lek zadziałał. Serce Seana ustabilizowało się, a w jego organizmie zaczęło się coś, co można było nazwać powolnym powrotem do życia. Gdy tylko pogoda pozwoliła, Sean został przetransportowany do szpitala w Perth. Tam natychmiast trafił na oddział intensywnej terapii i przeszedł dokładne badania. Angiografia wykazała całkowite zablokowanie prawej tętnicy wieńcowej. Wstawiono stent, przywracając przepływ krwi. Ale większy niepokój budziło coś innego. Czas, przez jaki Sean był martwy. Jego nerki przestały pracować. Wątroba została poważnie uszkodzona, a poziom tlenu w organizmie przez długi czas był krytycznie niski. Lekarze obawiali się najgorszego, że jego mózg nie przeżył. Dla doświadczonych specjalistów sprawa była niemal oczywista. Ponad godzinę śmierci klinicznej musiała zostawić trwały ślad. Choć jego serce biło, nikt nie wierzył, że odzyska przytomność. Rozpoczęto intensywną terapię podtrzymującą funkcje życiowe. Ale wielu członków personelu było przekonanych, że Sean pozostanie w stanie wegetatywnym. Mijały kolejne dni. Sean leżał nieprzytomny, podłączony do respiratora. Maszyny oddychały za niego. Każdy wskaźnik sugerował ciężkie uszkodzenia, zwłaszcza neurologiczne. Sherry czuwała przy nim nieustannie. W niedzielny poranek, dwudziestego szóstego października, zadzwoniła do niej ciotka z Indii. Powiedziała, że modląc się, miała głębokie przekonanie, iż jeszcze tego samego dnia, zanim Sherry pójdzie spać, Sean otworzy oczy. Brzmiało to jak naiwna nadzieja, ale Sherry, mimo wszystko, trzymała się tej myśli. Wieczorem przyszła do sali z odwiedzającymi. Jedna z lekarek pediatrów, doktor Christine Stokes, zaczęła rozmawiać z Seanem spokojnym, ciepłym głosem, jakby był w pełni świadomy. Nagle zauważyła delikatny ruch powiek. Zbliżyła się i zapytała: Sean, jesteś tam?
W odpowiedzi poczuła uścisk jego dłoni. Poprosiła go, by jeśli słyszy, otworzył oczy. I wtedy Sean otworzył je. Tylko na chwilę, ale wystarczająco długo, by wiedzieli, że wraca. Od tego momentu wszystko zaczęło dziać się szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Już następnego dnia Sean zaczął poruszać rękami i nogami, co oznaczało, że jego mózg nie tylko przeżył, ale odzyskał kontrolę nad ciałem. W poniedziałek lekarze rozpoczęli odstawianie leków usypiających, a w środę postanowili przeprowadzić ekstubację. Usunięto rurkę intubacyjną. Wszyscy wstrzymali oddech, czekając na pierwsze słowa. I wtedy wydarzyło się coś, co personel medyczny wspomina do dziś. Sean otworzył oczy, rozejrzał się i zapytał, jak wyglądają moje gazometrie tętnicze? Zamiast typowego pytania zdezorientowanego pacjenta zadał jedno z najbardziej profesjonalnych pytań, jakie tylko może zadać lekarz. Pielęgniarka była w szoku. Lekarze przecierali oczy z niedowierzaniem. Mózg Seana po ponad godzinie śmierci klinicznej działał w pełni. Myślał logicznie, mówił z sensem, a jego osobowość była dokładnie taka, jak przed zdarzeniem. Dla wielu z nich był to moment, w którym po raz pierwszy użyli słowa cud. Proces powrotu do zdrowia, który normalnie zająłby miesiące, u Seana przebiegał w zaskakująco szybkim tempie. Już po kilkunastu dniach został wypisany ze szpitala. W ciągu dwóch, trzech tygodni był w stanie samodzielnie wykonywać codzienne czynności, a po niecałych dwóch miesiącach wrócił do pracy. Do tego samego szpitala, którego personel wcześniej żegnał go jak zmarłego. Znów pełnił funkcję kierownika oddziału. Jego historia poruszyła nie tylko lekarzy i rodzinę. Została przedstawiona na międzynarodowych konferencjach medycznych wraz z dokumentacją, danymi z defibrylatora i przebiegiem reanimacji. Za każdym razem, gdy wyświetlano zapis płaskiej linii trwającej ponad godzinę, a potem mówiono, że Sean wrócił do życia i pracy, sala milkła. Dla jednych to przykład granic wytrzymałości organizmu, dla innych dowód działania siły wyższej. Dla samego Seana to cud i przypomnienie, że życie jest darem. Ta historia to nie tylko medyczny fenomen, to także przypomnienie, że każda chwila życia jest cenna i nie mamy gwarancji na kolejną. Sean dostał drugą szansę. My wciąż mamy pierwszą. Może to odpowiedni moment, by zadać sobie pytanie. Co robię ze swoim życiem? Gdzie zmierzam?
I czy jestem gotów, jeśli pewnego dnia wszystko miałoby się skończyć? Cokolwiek myślisz o cudach, ta historia zostawia po sobie jednoznaczny ślad. Nadzieja istnieje. Nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, co najbardziej cię dotknęło. Podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje nadziei. Może właśnie tego dziś potrzebuje najbardziej.